W poniedziałek 24 stycznia 2011 roku o godzinie 14 w sali narad Urzędu Miejskiego w Żarowie odbyło się pierwsze oficjalne spotkanie burmistrza miasta Żarów z nowo wybranymi sołtysami gminy Żarów.
Narada robocza, aczkolwiek z takimi, myślę, przyjemnymi akcentami. Witam Państwa bardzo serdecznie. Wszystkim gratuluję z Państwa jeszcze raz wyboru, tym jeszcze raz przy wyborze, których uczestniczyłem. Natomiast po raz pierwszy tym z Państwa przy wyborze, których uczestniczył Pan Burmistrz.
W spotkaniu uczestniczyli również zastępca burmistrza pan Grzegorz Osiecki, skarbnik gminy pani Renata Dawlewicz oraz pracownicy referatu pozyskiwania funduszy zewnętrznych i promocji. Podczas spotkania sołtysi mieli okazję wypowiedzieć się na temat aktualnych problemów, na które napotykają podczas codziennej pracy na rzecz mieszkańców swoich wsi. Główną ideą tegoż spotkania było zapoznanie nowych sołtysów z przepisami regulującymi funkcjonowanie poszczególnych sołectw, przedstawienie struktury organizacyjnej Urzędu Miejskiego oraz pracowników, z którymi sołtysi będą współpracować najściślej. Leszek Michalak zapewnił z kolei, że jako burmistrz będzie dążył do jak najczęstszych spotkań wszystkich sołtysów, aby wspólnie wypracować najlepsze rozwiązania dla bieżących problemów społeczności lokalnych. Miłym akcentem spotkania było wręczenie nowo powołanym sołtysom materiałów promocyjnych o gminie Żarów z życzeniami owocnej współpracy. Na zakończenie miłej wizyty postanowiliśmy podpytać nowo wybranych sołtysów o ich plany na najbliższe 4 lata kadencji. Czy jako sołtys ma Pan jakieś konkretne plany, co zrobić dla mieszkańców wsi?
Tak, oczywiście. Takim przede wszystkim jest parę na początek takich planów, które chcielibyśmy zrealizować. Nasza świetlica jest nowo po remoncie, po prostu nie mamy żadnego wyposażenia na niej, nie mamy naczyń. Zostały zakupione nowe krzesła i stoły, ale po prostu jeszcze potrzebny jest nam wiele innych rzeczy. Następnym planem to jest zrobienie na boisku sportowym płyty betonowej, no i wiele innych zadań, które po prostu będziemy chcieli realizować przez ten okres.
Pomocną rolę w działalności sołtysa pełni Rada Sołecka. Jak wygląda Pana współpraca z tym organem?
W skład rady wchodzi 5 osób: Edyta Brańka, Karol Kudła, Ania Kołodziej, która jest przewodniczącą rady, Izabela Niżyńska i Monika Brańka. Spotykamy się, naradzamy w różnych kwestiach. No i myślę, że nasza współpraca będzie przebiegała w sposób pozytywny dla mieszkańców wsi.
Jakimi cechami Pani zdaniem powinien odznaczać się dobry sołtys?
Dobry sołtys powinien zachęcać mieszkańców do wspólnej współpracy, do organizacji różnych zabaw, imprez, do wspólnego działania w naszej wiosce.
Jakimi sposobami zachęca Pani mieszkańców wsi do współpracy?
Do współpracy będę robiła zebrania, organizowała różne imprezy, zabawy dla dzieci, dla młodzieży, żeby po prostu wspólnie pracować ze starszymi, z młodzieżą, no i jak najlepiej się spisywać w swoim obowiązku.